Cześć, siemanko. Kolejny szybki LIFE HACK. Dostałem komentarz na Instagramie od Rikiego. Dzięki za film. Jutro wezmę się za regulację. Film odnośnie regulacji tej piły jest na moim kanale. Czytamy dalej. Jestem zdziwiony zdaniem na temat przykładnicy, że jest super, bo dla mnie to jest najbardziej denerwująca rzecz w tym urządzeniu. Ucieka tył i każde przestawienie jest z kątownikiem. Wyregulowany, może zmienię zdanie. Nie zmienisz, będzie tylko troszkę lepiej. Powiem Wam szczerze, miałem ten sam problem. Chciałem ją modyfikować, przerabiać, jakieś tutaj wałki stosować, cuda, ale po kilku miesiącach użytkowania wpadłem na pewien pomysł, jak jej używać i robię to do dzisiaj. Mało tego, mam już taki nawyk, nawet nie kontroluję tego, cały czas robię to w ten sposób, także za chwilę zobaczycie, jak ja to robię. Część z Was pewnie zna, doszła do tego samego wniosku, jeśli nie, jeżeli ktoś nie, spróbujcie, napiszcie w komentarzu, jak Wam się to widzi, także bierzemy się za pokaz. No więc dobrze, sprawdźmy teraz, czy Ricky ma rację. Ustawiamy przykładnicę, blokujemy ją. Ricky twierdzi, że ucieka tył. Przykładamy kątownik. No i tutaj jest naprawdę dobre 2 mm. Także jak widać, Ricky ma rację. I to jeszcze jest pół biedy, bo po prostu stracimy kąty w materiale albo zgubimy wymiar. Gorsza sprawa jest, jeżeli powiększamy wymiar, czyli uciekamy w prawą stronę, wtedy przykładnica ucieka do piły i to jest bardzo, bardzo niebezpieczna sytuacja, bo materiał cięty będzie nam się tutaj klinował, może nam nawet go cofnąć, może nam zrobić krzywdę, na to trzeba uważać. Dlatego co zrobić, jak ja to robię? Przede wszystkim tą śrubę musimy sobie ją tak wyregulować, żeby ten luz tutaj był jak najmniejszy. No musi to luźno chodzić, bo ta śruba to nie jest pełen sukces. Tej czerwonej rączki nie używam przy ustawianiu wymiarów. Ta rączka dla mnie jest tylko i w momencie, gdy chcę przykładnicę już zablokować. Ja używam dwóch kciuków, przyciskam ją do stołu. W tym momencie ona mi chodzi idealnie prostopadle do stołu, czyli równolegle z tym kantem stołu. Dociskam to dosłownie bardzo delikatnie, staję na tym wymiarze, który chcę mieć ustawiony, zostawiam jeden kciuk, żeby mi się to nie ruszało, delikatnie blokuję i jest po temacie. Możemy sprawdzić kąt bez żadnego kombinowania. Kąt jest idealny. Także odkąd stosuję ten sposób, zrezygnowałem z jakichś planów na przerobienie tej przykładnicy. Będę robił tylko taką nakładkę na nią.
Która ta nakładka zwiększy jej funkcję, to zobaczycie w kolejnych odcinkach. To zostawiam tak jak jest. Naprawdę ten sposób z tymi kciukami myślę, że jest naprawdę dobry. No co tu więcej kombinować. Wiem o tym, że ktoś pokazywał na YouTubie, sam o tym myślałem, że tutaj podkładają jakieś teflony, cuda, podkładki, może od tego się nawet zaczęła ta moja kombinacja. Zrezygnowałem z tego, odkąd robię to w ten sposób, po prostu ten problem zniknął. Zobaczycie to za chwilę z innej perspektywy jeszcze raz, także tak to wygląda. Także zobaczmy to z tej perspektywy. Ustawiamy przykładnicę, kciuki na miejsce. Ustawiamy, jaki nam się wymiar podoba. 70 mm. Jeden kciuk zostaje, drugą ręką blokujemy przykładnicę. Przykładamy kątownik. Proszę bardzo. I tak to wygląda. Bardzo prosty sposób, także polecam sobie to sprawdzić. Może Wam się przyjmie. Ja już mam to w nawyku, robię tak cały czas. Oczywiście warunkiem jest to, aby przykładnica była ustawiona idealnie do kąta. Jak to zrobić, macie pokazane w poprzednim filmie o regulacjach tej piły. Także tyle, nie przedłużam. Dzięki, do następnego filmu. Piszcie w komentarzach, czy takie filmy w ogóle są przydatne, bo szczerze mówiąc miałem go już dawno temu nakręcić, ale zrezygnowałem. Zmotywował mnie teraz właśnie komentarz kolegi. Także jak zwykle, jeżeli chociaż jednej osobie pomogę, to już się opłacało. Trzymajcie się, do następnego filmu, hej!